Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames, witam wszystkich was serdecznie w kolejnym odcinku z gry Grand Theft Auto cztery The Complete Edition. Ok, zanim zaczniemy, kilka ważnych kwestii do omówienia. Po pierwsze, zapraszam was serdecznie do wspierania mojej pasji poprzez S M S oraz poprzez PayPal. Zbieram pieniądze na HyperX Quadcast. A po drugie, jak sami widzicie, po lewej stronie zmieniony, zmieniony został pad. Jak sami widzicie, bardzo fajnie to wszystko wygląda. Nie wiem, czy robić kolejny poradnik do emulatora do pada. To chyba będzie już trzeci <laughs> poradnik, bo wyszła wersja beta, czy tam wychodziła wersja beta w tamtym roku i nawet o tym zapomniałem. Więc nie wiem, czy chcecie, żebym omawiał kolejny poradnik dotyczący emulatora do pada znowu po raz kolejny. No nie wiem, zobaczymy, jak co z tego wyjdzie. No dobrze, mamy tutaj wiadomość. Mamy tutaj Brucie'ego. Zadzwoń do mnie, gdy już przestaniesz zabijać ludzi, wyrabiać mięśnie, czy co ty tam robisz. W mieście są nowe wyścigi. Ja już robiłem te wyścigi, więc nie są mi już do niczego potrzebne. E, dobra, lecimy z kolejną misją u Graveliego. Tak więc go. Upłynianie dochodów.
It's all about problems and solutions. You know that.
Ah, Nico! Of course, you guys already know each other.
Nico, good to see you.
Interesting friendships you both keep.
Yeah, very interesting. The mayor will be here in a minute, and I have two senators dropping by later. Everyone wants to pay homage to a dying legend. Everyone wants the glamour of a bygone age.
Everyone. Now, did you hear what I said?
Yeah, I heard what you said. Nico, our friend here, is telling me that the Ancelottis are in league with the Russians. Ancelottis? I know these guys seventy-three years. In nineteen seventy-two, I should have killed his uncle, but I spared him. And this is how he repays me? Unbelievable! And now he's dealing drugs with Ivan the Goddamn Terrible! <laughs>
So what we're saying is this is a matter of security, national. Normally, I don't care about cocaine. Keeps control of people in power. But this is no good.
All right, what's my role in this?
The distribution network is a fleet of vans parked at a grocery warehouse in Alderney City. The product is packed into the frames of the vans, ready to be moved all over the country. Destroy everything, whatever it takes.
And for me?
For you, I've got a real gift for you. Get this done, then we'll talk.
No dobrze. Wejdź na teren magazynu. A magazyn jest... U, kurwa, daleko. No dobrze. Aha, jeszcze trzecia ważna kwestia. Sorry, że tak późno wypuszczam odcinki, ale po prostu o tym zapominam, tak, żeby wypuścić. Bo ja zawsze, tak wiecie, biorę na prywatne filmy, tak, a dopiero potem puszczam jako publiczny, tak, więc <laughs> zapominam zawsze wziąć opcji, żeby zaplanować ten film na jakąś tam godzinę lub dzień. Więc sorry wielkie, po prostu nie miałem albo czasu, albo po prostu o tym zapominam. Więc sorry wielkie. No dobrze, jedziemy w stronę tego magazynu. Okej, moi drodzy, zbliżamy się powoli do tego magazynu, który powinien gdzieś się znajdować w pobliżu. O, tutaj. Okej, co teraz? Rosyjscy przemytnicy załadowali kokainę do furgonetek. Sklep spożywczy, spożywczy to tylko przykrywka dla narkotyków, więc teren jest pilnie strzeżony. No, nawet są snajperzy, niedobrze. Znajdź sposób, sposób, żeby wejść na ogrodzony teren i zniszczyć furgonetki. Spoko. Tylko musiałbym tutaj trochę uważać. Bo... Wziąć pewnie snajperkę. Zajebać tego gościa najpierw. Żeby mi tutaj nie przeszkadzał. Chuj. Dobra, wypierdalaj. Ciebie już nie ma, ciebie też. Ciebie też. Coś jeszcze? Śmieć jebany. Chyba na górze był jakiś koleś, nie wiem. Nie orientuję się.
Coś tam jest, nie? Wezmę to. Tak, żeby zaoszczędzić amunicji, nie? Tutaj mamy jakiegoś chyba snajpera. Tak, to nie zrobię nic. Tak zrobię. Coś jeszcze? Jeszcze ten chyba koleś będzie żył, nie? Ta. Pierdalaj. Ktoś tutaj mnie wali. Dobra, ciebie już nie ma. Lego. Ktoś tutaj jest blisko. No tutaj trzeba ostrożnie, żeby tutaj od nikogo nie dostać. No właśnie. Ciebie już nie ma.
On me! Don't fuck with me!
Dobra, ciebie już nie ma.
Screw you!
Wychyl się, gnojku, wychyl się, proszę cię, wychyl się. Dobra. Ciebie już nie ma. Gdzie są ci jebani snajperzy? Bo widziałem gdzieś jednego, nie? Okej, tutaj mamy kamizelkę. Chociaż tyle.
Having fun?
Dobra. Ładnie jest zastrzelony. One head. Gdzie jest? Tu jest gdzieś chyba, nie? Dobra, rzucimy może tam granata. Okej. Nadchodzą chyba posiłki, nie? Tam jest koleś, wypierdalaj.
He's out there the vans! I'll cut off your fucking...
Make sure we don't lose the product.
God damn this city!
Protect the stuff.
Having a good day?
Dobra, ciebie już nie ma.
You think this hurts? Shit!
Ciebie już nie ma. Ciebie chyba już nie ma, nie? Dobra, upewniony koleś. Rzuć tam granata. Okej, ładnie. Ładnie. Weźmy ammo. Bo już wszyscy nie żyją, nie? Ups, trochę przesadziłem. A to nic. Dobra, weź szybko kamizelkę. No i ładnie. Misja wykonana. Z łatwością.
Don't annoy me.
Ciebie już nie ma. No i pięknie.
I have put your competitors out of business.
You've given a dying man a few minutes of happiness, Niko. I'm pleased to be helping you out with this thing you need. We'll speak again when Darko Brevich is in the country.
Spoko. No dobra, mamy tutaj misję u Jimmy'ego Pegorino. Tak więc jedziemy w stronę Jimmy'ego. Słyszymy się za chwilę. Dobra, jesteśmy u Jimmy'ego. Tak więc lecimy z kolejną misją. Cienka zielona linia.
Not you as well. Tell me it ain't you as well, you Slavic fuck!
Hey, hey, hey! What are you talking about?
Speak, you Balkan piece of shit! I'm done with you, done with everyone. I'll go, but I ain't going quietly!
Mister Pegorino, I don't know what you're talking about. I came as quickly as I could.
Fucking Anthony!
What about Anthony?
He was wearing a fucking wire!
That is a problem.
My personal bodyguard wearing a wire! I raised that kid like he was my own! I beat him like he was my own son! When my son killed himself, Anthony became my son. Now this! The world is a cunt!
Where is Anthony?
Uh, I heard he's wearing a wire, so I freak out. I call him up. He's such a moron, he leaves his cell phone on. So we speak. After he's gone States, of course. I mean, Jesus. What a chump! <laughs> He freaks out on the phone, and I put the fear of God in him. I think maybe I've talked him out of it.
Then he has a goddamn heart attack on the phone. I'm thinking problem solved. He's dying right in front of my ears. But the asshole lived, and now he's in the Leftwood Hospital under heavy guard.
Okay, okay.
Of course, he's got you on the fucking tape, too.
Of course.
So you'll do this for me.
So you want me to talk to him?
I want you to whack him. And after that, I want you to kill all the other rats I surround myself with.
Okay, okay, don't worry.
Okej, czyli mamy jechać w stronę szpitala i go zajebać, tak? Udaj się do szpitala, dokładnie. To jedziemy. Pewnie gdzieś blisko będzie ten szpital, nie? Ale fajny wóz był. Dobra, żeby nie było, że tutaj nie trzymam broni. No właśnie, nie wchodzić do budynku z bronią w ręku, ponieważ w środku mogą być gliny. No dobra.
Expect me to do my job properly when I can't even afford a proper place to sleep. You're not like the other surgeons here. You don't have that, you know, God complex.
Tutaj coś mogę zrobić. A, mogę się przebrać za lekarza, nie?
John, terrible.
Dobra, zajebiście.
It's someone else's problem.
Have a good night, Doctor Rosen. Cops act all nice when they get shot, but it's Mister Tough Guy now that they're down the hall with a witness.
Gdzieś się szło tutaj? Nie wiem. Gdzieś indziej się szło.
I might as well work at a burger shop.
Tutaj, o. Dobra, idziemy.
He's not looking too good, Doc.
Can I have some time alone with my patient?
I wanted to stretch my legs anyway.
Boss?
Okej.
Peg, is that you? I'm sorry. I'm sorry. Ah, shit, Nico. You here to see the boss? Yeah, he's just this way. Uh, wait, isn't the... Go to sleep, Anthony. You look tired. Ah!
The witness is down!
Aha.
Doctor!
Now go steady, I guess.
Trochę oberwałem mocno.
Te veo, campo.
Pierdalać.
No, zabiliśmy go w tym szpitalu. Tylko że trzeba tutaj dbać o to, żeby nie umrzeć też w szpitalu, nie? Hm. Wiecie, żeby nie spierdolić tej misji.
You should not have engaged with me.
Dobra, weź apteczkę szybko.
You all happy now?
Gubimy szybko tą policję.
Target locked. Can I kill him? Everyone get down! My dog will not to annoy me.
Dobra, szybko uciekamy. Cztery gwiazdki policji, niedobrze. Trzeba to zrobić szybko. No mam nadzieję, że ich szybko tutaj ich zgubimy, nie? Mam nadzieję. Dobra, mamy tutaj pen and spray, czy tam co. I zgubiliśmy ich ładnie. Nice. Łatwa misja. No dobrze, zaraz wracam jak... A jeszcze Pegorino.
I don't think you will be seeing Anthony on the witness stand.
I better not be seeing you up there neither. Or anybody else I know for that matter. Fucking feds, burning everybody in the rack. See you around, Niko.
Spoko. No dobrze, słyszymy się za chwilę znowu u Jimmy'ego. Prawdopodobnie. Ross jeszcze do mnie pisze. A to już było. Dobra, moi drodzy, jesteśmy znowu u Jimmy'ego. Sprawdzę jeszcze raz, czy ja wszystko nagrywam. Tak, nagrywa wszystko ładnie. Okej, jeszcze tutaj trochę odświeżę. O, dziękuję. I teraz można wejść do domu Jimmy'ego. Deratyzacja.
Problem with this guy is I can't even think straight.
Hey, oh, slow down, Phil. You take everything too
He's always talking There he is. Welcome to the War Council, my boy.
Gentlemen, What's going on?
Nothing. Discussing pest control.
Well, I've given you my advice, Peg. You do what you think is best.
I agree. I mean, I don't agree with what he says.
Finally!
I agree that you know best.
Excuse me?
Relax, I didn't mean nothing by it. Look, either we make the right call or we all end up in prison anyway. Well, your crap ain't gonna do me no favors.
Be careful. I'll see you later. Boss, gentlemen.
You're only an associate, Phil, remember that.
Yeah, yeah, okay, tough guy.
Boss, I gotta tell you this. He's not straight. Right before I came in here, I saw him talking to Angie again.
You better leave. Uh, I need to speak to Niko.
Sure, boss. But, uh, think about what I said.
I will.
You know?
Trust me on that. We got real problems. Police are all over us. Maybe you heard, I got served papers today. Phil yesterday. We got a couple of boys in jail. I think they might squeal. Somebody's talking. Wants us out of the picture. Maybe John Gravelli. Or them Ancelottis. Somebody got to my people.
So, what are you going to do about it?
I don't know. I gotta shut someone up and show people I mean business. I've known Phil a long time. He's straight, more or less. I know him and Angie are friends, but that don't worry me too much. Hmm. Maybe he's too straight. Then there's Ray. Hmm. I don't know. I don't trust him. But he's a good earner. I know he's got his eye on the big prize, but he's no dummy. Him and Phil hate each other. I gotta think about it.
Okay.
I'll give you a call. Whoever I say to go see, go see him. And shut him up!
Okej. Okay. Ray jeszcze mi tutaj wcześniej wysłał wiadomość. Jak chce nas widzieć w swojej posiadłości, ty kryjesz mnie, ja ciebie. Trzymamy się razem. Pamiętaj, że jesteś moim dłużnikiem. Ciao. Spoko. No dobrze, ja sobie tutaj zakończę odcinek. Zobaczymy, co zrobi Jimmy Pegorino, czy zajebać yy, Raya, czy kogoś tam, czy tam Phila. Tak więc dzięki za obejrzenie, słyszymy się w kolejnym odcinku z gry Grand Theft Auto cztery The Complete Edition. Yy, jeszcze mi tutaj się pojawi-, pojawiło powiadomienie, no dobra, spoko. Yy, na razie, cześć. Jeśli spodobał Ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara!